To jest najszybsza hulajnoga z AliExpress, jaką dostałem. Podobno potrafi się rozpędzić do 85 km na godzinę.
70 km na godzinę!
Do tego ma zasięg aż 120 km i kosztuje mniej niż 5000 zł. Sprawdźmy w tym filmie, czy można przy tak dużej prędkości się nie uszkodzić i czy warto wydać na tą hulajnogę pieniądze.
Chwilę już na niej pojeździłem i rozgryzłem na początek całe centrum sterowania, czyli to, co się dzieje na kierownicy. Po pierwsze, włączamy hulajnogę przy użyciu kluczyka. Jest tutaj stacyjka i trzeba to przekręcić. Po drugie, mamy tutaj guzik włącz, trzeba go przytrzymać i odpala się wyświetlacz, który jest w kształcie kółka. Na nim mamy tryb jazdy, prędkość, dystans pokonany i poziom naładowania baterii. Potem mamy przyciski Eco Turbo i Single Dual. W trybie Eco hulajnoga jedzie maksymalnie do prędkości 30 km na godzinę, a w trybie Turbo do 85. Tryb Single to oczywiście działający tylko tylny silnik, a Dual działające oba silniki. Jak widzicie, za mną jest spora górka, także sprawdzimy pierwszą deklarację producenta, czyli że ta hulajnoga podjeżdża pod kąty nachylenia nawet 45 stopni. To jest połowa 90. To ja nie mam tutaj w Warszawie takiej górki, żeby to sprawdzić. Podjedziemy pod najbardziej stromą część i zobaczymy, czy w ogóle da radę podjechać tam, gdzie praktycznie żaden rower elektryczny w tym budżecie nie da rady. Nie wiem, czy mi się to uda, głównie z tego względu, czy mi wystarczy przyczepności, ale widzę, że opony, pomimo tego, że buksują, to jednak są na tyle z grubym bieżnikiem, że po prostu wgryzają się. <laughs> O ja cię pierdzielę. Wgryzają się w ziemię i mnie wwożą. No dawaj, dawaj, dawaj.
Nie wiem, pod co bardziej stromego miałaby ta hulajnoga was wwozić, ale jestem pewny po tym, co tutaj pokazała, że da radę.
Co za wariat, co za wariat.
Ten podjazd był możliwy po pierwsze oczywiście dzięki silnikom, każdy o mocy 3000 W, a po drugie dzięki wyjątkowym oponom. Opony są na kołach 11-calowych i mają szerokość 65 mm. Taka grubość opony z tak grubym bieżnikiem są spotykane tylko w motorach crossowych, których zadaniem jest wgryzanie się w ziemię i jak najszybsze przyspieszenie w takich ciężkich warunkach. Ta opona ma jeszcze bardzo twardą gumę, no bo musi też ta hulajnoga przyspieszać do tych 85 km na godzinę, więc opory toczenia nie mogą być za duże.
Z drugiej strony taka twarda opona może nie uprzyjemniać za bardzo jazdy na wyboistym i trudniejszym terenie. Od tego mamy zawieszenie, na które pewnie już zwróciliście uwagę, bo ciężko je przeoczyć. Można powiedzieć, że amortyzacja nie jest największą zaletą tej hulajnogi. Gdzieś te oszczędności muszą być, bo ta hulajnoga jest dosyć tania jak na to, co oferuje. Więc tutaj amortyzatory, delikatnie mówiąc, nie są z najwyższej półki. Z tyłu ten zawias jest w kształcie litery C. Jest on dosyć miękki, dużo lepszy według mnie niż przedni amortyzator, który wygląda trochę jak w rowerze downhillowym. Wygląda on imponująco, bo podchodzi aż dotąd, jednakże tej samej amortyzacji czystej jest tutaj może 4 cm, więc ta jazda, można powiedzieć, że jest wygodna, ale nie w najbardziej ekstremalnych warunkach, nie tak, żebyście mogli stać na prostych nogach i w ogóle nie amortyzować nogami. Jednak amortyzacja w nogach jest bardzo ważna na hulajnodze. Jadę teraz trasą, którą jeżdżę tylko rowerami. Najważniejsze, że czuję się na tej hulajnodze pewnie. Kierownica jest szeroka, ma 650 mm długości. Mam dużo podparcia na stopach, ponieważ ten dek jest tak szeroki jak moja stopa długa. Pomimo tego, że amortyzacja może nie jest najlepsza, to naprawdę czuję się na tej hulajnodze dobrze, pewnie i nie boję się rozwijać nawet większych prędkości. A jak duże prędkości mi się uda osiągnąć, to sprawdzimy za chwilę. Według producenta przyspieszenie do 80 km na godzinę na tej hulajnodze zajmuje niecałe 10 sekund. W kontrolowaniu prędkości bardzo pomaga też typ akceleratora, czyli tej manetki gazu, spustu. Jest on w kształcie takiego spustu od pistoletu i naprawdę tym spustem można dobrze wyczuć, czy chcemy dać tylko mało gazu i jechać z wolną prędkością, czy przyspieszyć na maksa i dawać pełną prędkość. Można też pewnie trzymać kierownicę i jednocześnie zaciskać ten gaz. No dobra, to jedziemy. Wszystko mam na maksa, nie dodaję od razu na maksa gazu, tylko stopniowo. Już jadę 35 km na godzinę, 40 tutaj jest trochę nierówno. Dobra, dodajemy teraz do 50, 50 już mamy. Dawaj do 60, 60 km na godzinę. Nie mogę już patrzeć nawet na licznik. 70 km na godzinę, 76! Nie, to jest... O ja cię pierdzielę. Naprawdę wierzę, że można tutaj dojechać do 85. Już jechałem 76 km na godzinę i no czułem, że na tej nawierzchni to jest po prostu zbyt niebezpieczne. Także jeśli macie warunki do tego, to myślę, że osiągniecie te 85 km na godzinę. Zobaczcie teraz, jaka ta hulajnoga ma przyspieszenie. Zatrzymamy się do zera i do 50 km na godzinę. Raz, dwa, trzy.
Buksuje przednie koło, już mamy 40 i już 50 km na godzinę. Co za hulajnoga! Aż mnie normalnie ramię boli od trzymania kierownicy chyba. Ale widzicie ten uśmiech na twarzy? To jest warte naprawdę jak każdych pieniędzy. A ta hulajnoga na AliExpress kosztuje tylko 4000 zł.
Osiągając takie prędkości, nie oszukujcie się, że hamulce Was uchronią od wypadku, ale muszą one działać, żeby Was spowolnić i ostatecznie zatrzymać. Tutaj mamy hamulce hydrauliczne oczywiście, z hamulcami tarczowymi o średnicy 160 mm. Naprawdę są one ostre, tylnia opona zatrzymuje się dosyć szybko, więc musicie być aż delikatni z tymi hamulcami. Macie też krótką relację z tego, jak zjeżdżałem z tej górki, na którą na początku filmu podjeżdżałem.
To teraz sprawdzimy go na zjeździe. Czy hamulce są wystarczająco dobre? Jak na razie wygląda na to, że tak. Jak widzicie, zjeżdżam wolno, bo jednak jest to hulajnoga, nie rower, na którym czuję się pewnie. Hulajnoga jest bardziej niebezpieczna z tymi małymi kołami. Wystarczy wpaść w dziurę i przelatujecie przez kierownicę przy dużej prędkości. Ale jak widzicie, hamulce tutaj dają radę, a opony też dają wystarczająco dużo przyczepności, żeby po prostu się nie ześlizgiwać i nie blokować koła. Fajne jest to, że można na tej hulajnodze też jechać w cywilizowany sposób z prędkością 20 km na godzinę, rekreacyjnie. Jak włączycie pierwszy tryb jazdy i tryb eko, to ta hulajnoga nie jest aż taka żwawa, więc po prostu jeździ się na niej łagodnie. Dzięki temu fajnemu spustowi gazu można tutaj dobrze kontrolować prędkość i nie przekraczać też przepisowych 20 km na godzinę.
W trybie rekreacyjnym na tej hulajnodze można jeździć praktycznie cały dzień. Deklarowany zasięg producenta to 120 km. Jest on taki duży dzięki tej baterii, która się mieści pod spodem deku. Ma ona 38 amperogodzin pojemności. Nie spotkałem się jeszcze z hulajnogą, która ma tak dużą baterię. Ja spokojnie jadąc w takim trybie mieszanym, czasami w trybie turbo, czasami w eko, mogę przejechać na tej hulajnodze 100 km, a ważę 80 kg. Przekonaliście się, że możliwości na tej hulajnodze są naprawdę duże. Pytanie tylko brzmi, jak długo ta hulajnoga będzie Wam służyć, ponieważ przy cenie 4000 zł no nie są to komponenty najwyższej jakości i boję się po prostu, że po roku takiego mocnego użytkowania niektóre komponenty w tej hulajnodze mogą Wam się popsuć. To by było na tyle. Dzięki wielkie za oglądanie.